Słuchajcie, cytując klasyka, stoję właśnie w swoim pierwszym korku. Ludzie kurwa tak żyją? Serio? To jest, to, to jest, to jest normalne? Ludzie tak kurwa żyją? Co jest? Ludzie, obudźcie się. Dobra, nieważne. Właśnie wyszedłem z roboty i jadę do Ursynów, do notariusza, żeby podpisać dwa papiery, zdobyć dwa akty notarialne, które potem muszę dalej przesłać do pełnomocniczki. Bujam się strasznie i jest to upierdliwe. Kontynuuję moją wypowiedź. Jadę do notariusza na Ursynów, potem muszę szybko pojechać na Niepodległości na dwudziestą, bo jestem umówiony na spuszczanie wody z kaloryferów, dlatego że jutro o ósmej instaluję nowe kaloryfery. Więc no będzie to busy day, a jeszcze wieczorem chcę iść się pobawić na jakiś melanż, więc zobaczymy, jak się potoczy ten dzisiejszy dzień. Nara! Słuchajcie, kolejny dzień z mojego życia. Kolejny taki dokument w mojej kolekcji i wcale się nie chwalę, tylko się żalę, bo kolejny raz wydałem kurwa ciężkie pieniądze u notariusza. To już mnie po prostu doprowadza do szału i żałuję, że nie zostałem sam notariuszem, bo to jest jakiś najlepszy zawód na świecie. Ludzie do ciebie wchodzą na pięć minut, podpisujesz im dokumenty i bierzesz za to ciężkie siano. Jeżeli słuchają mnie jakieś młode dzieciaki i <laughs> oglądają ten kanał, to idźcie na notariusza. Serio, super zawód. Dobra. A teraz jedziemy na Niepodległości spuszczać wodę z kaloryferów i taki jest mój dzień, takie jest moje życie, kocham załatwiać takie sprawy. Wcale nie chciałbym już się iść najebać, serio. Smutno zabrzmiało, ale po prostu chcę iść na jakąś imprezę dzisiaj, dawno nie imprezowałem. Jest piątek jakby co, wiem, że oglądacie to w skali tygodnia pewnie z lekkim opóźnieniem, bo sobie zacząłem nagrywać filmy na zapas, żeby mieć bufor bezpieczeństwa, ale tak, jest dzisiaj piątek. Co jest, psinko? Słuchajcie, wróciłem na chatę, powiem wam tak. Jezus Maria. Lżejszy jestem o prawie klocka po notariuszu. Zabolało. Pojechałem na Niepodległości, bo jestem umówiony z takim dobrym ziomkiem, co tam, no jest takim dobrym duchem tej spółdzielni, no nie? Taki pan Janek. I mieliśmy spuszczać wodę z kaloryferów, żeby jutro na ósmą ziomek, który będzie montował mi kaloryfery, miał już spuszczoną wodę, odcięte zawory i tak dalej. Pojechałem na Niepodległości i Janek nie odbiera. Próbowałem go znaleźć, pukałem po mieszkaniach, no nie ma go, więc yy, no nie wiem jeszcze co zrobię. Trochę mnie stresuje ta sytuacja, bo boję się, że jutro przyjedzie ziomek z kaloryferami i będzie dupa problem, ale kurwa, jakbym chciał, żeby były serio te fotoradary dźwiękowe w Warszawie, to nawet sobie nie zdajecie sprawy, szczególnie jak się mieszka na Emilii Plater. Nieważne. Yy, mam nadzieję, że się to wszystko uda, ale chyba się już dzisiaj tym nie będę stresował. Zadzwonię jeszcze do niego o dwudziestej i spróbuję się do niego dodzwonić. Jak się uda mi dodzwonić, to to jeszcze tam pojadę i to zrobię. No ale jak nie odbierze o tej dwudziestej, no to nie wiem, jutro rano będę dzwonił jakoś turbo rano do niego i spróbujemy to załatwić. A ja tymczasem idę się wykąpać, coś zjem szybko i będę leciał na Zbawi. No tak jak mówiłem, mam ochotę na melanż. Co jest? I może pójdziemy na seta Boguty, także pozdro Boguta.
Dobra ludzie, wykąpałem się, przygotowałem, psiknąłem się perfumem, yy, biorę rower i idziemy zaraz, yy, jedziemy na plac Zbawiciela. No i obiecuję, że spróbuję nagrywać ten wieczór, ale mam tak, że jak dobrze się bawię, to nie nagrywam. I zakładam, że tak może być, ale będę dobrej myśli, więc zobaczymy, jak będzie. Dobra, nara. Wracamy, ludzie, do domu. Nic, do vloga nagrywam. Ale jedzie szybko ta skuterowa dziewczyna. dwadzieścia na godzinę. Słuchajcie, wróciliśmy właśnie na chatę. Ja jestem strasznie zmęczony, Olka też. Idziemy od razu już do spania, więc nie będzie tutaj żadnego większego nagrywania, bo jutro muszę wstać o szóstej, żeby jechać spuścić wodę w kaloryferów, których dzisiaj nie spuściłem, także przede mną jakieś cztery godziny snu. Nara.